Witam, witam Was. Kolejny filmik. Kolejne meble do składania. <laughs> Już chyba mówię, bo przecież już mam dosyć. Ale to jeszcze nie koniec. To za mną widzicie lustro. Tak. Jak lustro to znaczy szafa. Tak. Szafa tą będę składał prawdopodobnie gdzieś weekend. Ale jeszcze się zobaczy. Ze względu na to, że moja ma akurat wolne i może mi pomóc, bo w tą szafę to jest zabawa do dwóch. A dzisiaj coś innego będę składał. Tu są trzy paczki. Powinno pójść to szybko. No. To są trzy takie półki zamykane, otwierane na buty. Takie coś znalazłem, spodobało mi się, to kupiłem. Ale zobaczymy. Wam pokażę, jak to wygląda na zdjęciu ze sklepu. To ja kupiłem. Otóż to jest coś takiego. Ogólnie wygląda to w taki sposób. Cena tutaj. Więc ja się szykuję, puszczę sobie jakąś muzyczkę, naszykuję sobie tutaj narzędzia, wiertarkę, wkrętarkę. Wiercić nie będę, ale na pewno będę coś skręcał. No i jeszcze do tego śrubokręty, co nie, bo czasami no nie wszystko da się wkrętarką zrobić, więc no czasami no, jest to wymagane po prostu ręcznie. Więc też no szykuję. No to lecę rozpakowywaniem tego i składaniem. Tylko po kolei, najpierw pierwsze, drugie, trzecie. Nie będę tego wszystkiego wypakowywał, bo później kurwa pomieszam. Zabawę trzeba zacząć.
Day 2.
Kolejny dzień. A dlaczego tak? No, podczas składania przyszedł gość, no to trzeba było przerwać. Ale jak odszedł, jeszcze się pożegnałem i ten, wziąłem się, złożyłem tylko jedną, już było późno, więc jedna stoi tutaj. Tak to wygląda. Mam na to jakiś mały pomysł, bo chcę to ustawić tak, jak było na słupku. Się zastanawiam, czy jest sens montowania góry.
Czy górę montować. Po prostu bez góry stawiać jedno na drugim. No ale tutaj w tym meblu jest taki mały problem. Otóż nie jest dopasowane do końca. Tu można by zobaczyć. Trochę wystaje. Ale to nie jest to, że ja to źle zrobiłem. Po prostu tu wchodzą te takie śruby, co nie? I się potem blokuje. No. No to jakim sposobem miałem inaczej to włożyć, żeby to pasowało. W sumie tak patrzę, tu nie, bo z tej strony jest, nie ma tego laminatu, nie wiem jak to nazwać, tego. Tutaj jest normalne cięcie, więc no niestety nie jest one dopasowane idealnie mebel, no trudno, ale no wiadomo, że każdemu może się przesunąć podczas robienia tych dziur. Oni wywiercają te dziury, by było wiadomo, więc no może komuś się po prostu podczas produkcji trochę lekko przesunęło się i no, nie zauważył tego, że źle stoi i tak wywiercił. W sumie w sensie nie wiem jak oni to wiercą. Dobra, ja się biorę za kolejne dwa, już tu mam naszykowane wszystko. I kończymy tą robotę, bo naprawdę, no jestem w dupie, w czarnej, powiem szczerze. Opóźniony, chcę jak najszybciej to zrobić, a cały czas terminy gonią, a są jakieś inne sprawy do załatwienia dodatkowo. Też przyszła, tutaj stoi szafka do łazienki, więc też trzeba będzie wiercić i no, ją wstawić. Ugh. Więc tutaj jest wymyślone akurat na takie kołki, to się przewierca na dwa. No powiem szczerze, że ciężko. W sumie to nie no, wyznaczę środek i środek wyznaczę dwa punkty, gdzie będzie wiercone. Więc no, jakoś tak to będzie trzeba zrobić. Myślałem, że to będzie na jeden, ale no widzę, że to solidne jest. Więc no, grube kołki. Nie wiem, co to są, dziesiątki chyba będą. Właśnie. Ale na kołkach powinno być napisane numer. A dziwne, bo nie jest napisane. Więc no, ciężko jest. Będę musiał po prostu sprawdzać wiertłem. Przykładać wiertło i zobaczyć, czy jest ta sama grubość. No. Dobra. No to ja składam to.
No dobra, wyszło to ta. Ta wyszło. Są jakieś tam niedoskonałości. I śrubka mi wyleciała. Są niedoskonałości. No starałem się, ale no tutaj lata. Trzyma. Ale przykleiłem na klej. <laughs> Przykleiłem to na klej. Dobra. Wcześniej latało, ale wziąłem na klej. I najgorzej jest tutaj, bo tu wystaje. Jak zobaczycie. O, pokażę ta. Ludzie zobaczycie. No, krzywo, krzywo tam weszło niestety. Dlatego się nie dało dokręcić, ale jak się dokręciło tyle, ile można, to kurwa zaczęło trzymać niesamowicie. Bo pod skos weszło. Nie na wprost, tylko tak lekko pod skos. No i chuj, dobra. Mówię, trudno, będzie trzeba uważać, albo to utniemy. Ale dobra, zostawiam. Trzeba będzie uważać, jak się buty będzie wyjmowało. No. No jest to u góry. Ta bardzo chyba przeszkadza. Próbowałem to jakoś siłowo dokręcić, ale no niestety. Ale ja bym powiedział, że no mniej więcej kolorystycznie się wzgrało to. No mniej więcej. No. Z dwóch różnych firm, z tego co pamiętam. No i wziąłem się już wyznaczenie miejsca, gdzie będą wiercenia. Pod ścianę. No. Będę musiał coś podłożyć, wiertarkę i wkręt do drewna i wiercę dziury. No, mniej więcej tak jak jest teraz ustawione, żeby się one mogły schować pod spód. No to działam dalej. I tak tego dzisiaj nie skończę, nawet nie zdążę wywiercić dziury w ścianie, żeby już były na gotowo i przykleić to, bo najpierw trzeba będzie to przytrzymać, zaznaczyć na ścianie, gdzie będą dziury wywiercone. No, nie zdążę dzisiaj tego zrobić. No jutro chcę tą szafę składać. No. A nie wiem, jak to wyjdzie ze szafą, czy szafę złożymy, to się jeszcze z tym wyrobimy. Ale dodam, że ja bym dodał jeszcze jeden słupek. Ja bym dodał jeszcze jeden słupek. Spoko. No to ma 150 cm. To jeszcze jeden słupek bym dodał. Ale no zobaczymy. Nie, może buty się zmieszczą, ale no zobaczymy. Tutaj na klucze. No ja bym wyżej rzucił na klucze. No. Bo po tej stronie chciałem po prostu coś przykręcić. Tyle mi zostało tego, proszę bardzo.
No, a ja działam dalej. Zobaczymy. Słuchajcie. Nie, kończymy ten odcinek. Tak pomyślałem, że skończymy. Ja to zamontowałem. Jeszcze poza kamerą jeszcze powywierciłem dziury w tej płycie na te kołki. I już pozaznaczałem na ścianie, gdzie mam wiercić, więc no to będzie po prostu w innym filmiku po prostu. Prawdopodobnie zrobię to jutro, zależy też od ilości czasu. Ale jutro mam do lekarza, więc do lekarza, bo mam czas wolny. Bierzemy się za tą szafę, więc zobaczymy, no. Jeśli nam się uda szybko złożyć tą szafę, to się wezmę za to, no bo na odwrót wezmę się za to. O, ciężko, ciężko. Mógłbym wziąć i już okleić tę tapicerkę dzisiaj, ale jestem wykończony. Tylko jedynie powkładaliśmy buty. I tu jeszcze dodatek, bo zapomniałem powiedzieć o wczorajszym dniu. To wczorajszym dniu we wtorek to ten, co przyszedł gość. Mieliśmy gościa w mieszkaniu i ja składałem ten mebel, no to wtedy przyszedł, no, musiałem się zająć, bo wiadomo, no, gadka, gadka, co nie, i czas uciekł. No, ale na wieczór na szybko złożyłem ten kwietnik, co zamówiłem kwietnik, no bo nie wiecie, bo wam właśnie teraz mówię. I stoi on tam. Proszę bardzo. Tu go postawiłem i to będzie tak stał. No, 80 cm dla mnie to przy tej lampie w dół fajnie się dopasował. Naprawdę. Jest gites. Zobaczymy, co z tym dalej będzie. Tutaj podleję ten suchoma. Zapewne te kwiatki będę musiał sobie, swoje roślinki, bardziej kwiatki to nazwać nie można, przesadzić. Ziemię kupić i przesadzać. Dobra, to tyle w tym odcinku. Ja z wami się żegnam. Zachęcam like, suba, napisz jakieś głupoty. Narka.